Wieś jest nieduża, położona na leśnej polanie. Ubóstwo ziemi zmuszało mieszkańców do szukania dodatkowych zajęć. Około 1850 roku pewien człowiek zbiegły ze swej wsi za zranienie ekonoma, a znający rzemiosło garncarskie, osiadł w Studzianym Lesie. Od niego ludzie nauczyli się lepić garnki. Oczyszczona z kamieni i kamyków glina kwaśnieje w cebrze około 3 dni. Tymczasem przygotowuje się tak zwane dziarno z drobno utłuczonych kamieni uprzednio przepalonych w łaźni. Dziarno jest niezbędnym składnikiem surowca garncarskiego. Glinę miesi się nogami na rozpostartej płachcie, dosypując ziarna, aż osiągnie ona określoną konsystencję.
Warsztat garncarski to drewniane koło sponowe zawieszone na nieruchomej osi, osadzonej w ciężkiej podstawie. Z przygotowanej bryły garncarz odcina kęs gliny, który kształtuje w dłoniach, nadając mu formę ściętego stożka. Wierzch koła posypuje dziarnem, aby glina nie przywarła zbyt mocno.
Powoli pokręcając kołem, palcami obu rąk, garncarz formuje dno i część ścianek naczynia. Tajemnica kształtowania garnka tkwi w umiejętności wyciągania ścianek do góry, jednocześnie z powiększaniem obwodu naczynia. Bez owego wyciągania garnek przekształciłby się w nieforemną, a szeroką misę. Operowanie od początku zbyt dużym kęsem gliny utrudnia formowanie. Dlatego dalszą część ścianki garncarz modeluje z wałeczka gliny przyklejonego do krawędzi powstającego naczynia. Kiedy garnek osiągnie zamierzoną wysokość, garncarz wygładza ścianki dużym drewnianym nożem maczanym w wodzie. Teraz następuje czynność ukształtowania brzuśca naczynia i wygładzenie dna i ścianki od środka przy pomocy zaokrąglonej deszczułki, tzw. łapki. Zawieszonym na nitce u pułapu drewnianym nożykiem, tzw. cyrklem, garncarz odcina nierówną krawędź garnka. Przy szybszych obrotach koła krawędź zostaje wygładzona mokrą szmatką.
Czas formowania jednego naczynia wynosi około 30 minut. Specjalnością garncarzy ze Studzianego Lasu były płytkie, owalne naczynia, tzw. łachańki, służące do pieczenia ciasta lub mięsa. Łachańki wylepia się na owalnej desce postawionej na kole garncarskim. Koło sponowe, którym posługiwali się garncarze ze Studzianego Lasu, było warsztatem ułatwiającym czynność formowania naczyń. Nie pozwalało jednak na zastosowanie techniki toczenia właściwej współczesnemu garncarstwu.
Gdy świeżo uformowane naczynia nieco stężeją, przenosi się je na piec, aby przeschły. Nierównomierne wysychanie powodowało często pękanie ścian naczyń. Szczególnie narażone były na to grubościenne łachańki. Wyschnięte naczynia przygotowywano do wypału. W wygrzanym piecu chlebowym układano ruszt z długich polan. Na nim ustawi się naczynia. Przez kilka godzin pozostaną one w piecu, tracąc resztki wilgoci.
Podpalając drewniany ruszt, garncarz przystępuje do właściwego wypału. Podczas wypalania trwającego około 4 godzin garncarz przygotowuje tzw. hart. Jest to zakwaszony rozczyn żytniej mąki, który przed użyciem zagrzewa się przy ogniu wypalających się naczyń. Przygotowuje się ceber do hartowania. Łoskot osuwających się garnków daje znać, że wypał jest skończony. Rozpalone do czerwoności naczynia garncarz wydobywa drągiem z czeluści pieca, zanurza je w cebrze z hartem i z powrotem wsuwa do pieca.
W wysokiej temperaturze warstewka hartu pokrywa lśniącą powłoką powierzchnię naczyń, impregnując je zarazem. Naczynia ze Studzianego Lasu znajdowały aż do II wojny światowej szeroki zbyt w całej okolicy, od Puńska po Grodno i Różanystok. Przystosowane do gotowania potraw w starego typu piecach z paleniskiem otwartym, obecnie nie znajdują zastosowania wobec rozpowszechnienia się pieca z blachą i naczyń metalowych fabrycznych. Od 1947 roku produkcja garncarska, którą niegdyś zajmowała się większość mieszkańców tej wsi, zamarła całkowicie.